Cześć, witajcie z tej strony Kapsel szesnaście i witam was w materiale pogadankowym zatytułowanym Kozaczenie. Chyba każdy z nas zna kogoś, kto ciągle zgrywa wielkiego kozaka. Kogoś, kto wizualizuje siebie jako gościa, który musi pokazać, że on to się niczego nie boi. Przyznam, że takie osoby muszą mieć niezłe ego, żeby mówić ciągle o sobie same najlepsze rzeczy. Strasznie mnie tacy ludzie irytują, zwłaszcza wtedy, gdy chcą pokazać, co oni to niby nie potrafią. Zadziwiający jest dla mnie fakt, iż taki człowiek nie myśli w sposób realny nad tym, co mówi, tylko kłapie, ile mu ślina na język przyniesie. Podam to na przykładzie pewnego osobnika, który zgrywa wielkiego kozaka. W swojej klasie mam człowieka, który przez pierwsze dwa lata szkoły średniej potrafił się afiszować, co on to by komuś nie zrobił. Że jak ktoś go wyprowadzi z równowagi, to on od razu zareaguje pyskiem i będzie starał się wyjaśnić sprawę przy użyciu siły fizycznej. Takie były jego opowiastki. Próbowałem temu człowiekowi przemówić do rozumu. Nie jestem tym człowiekiem, który jak mówi, że na coś trzeba zareagować, to w ogóle nie podejmie próby. Problem polega na tym, iż jak człowiek nie chce zrozumieć tego, co my mu chcemy przekazać, to tego nie zrozumie. Ale warto jest podjąć co najmniej jedną próbę, bo wychodzę z założenia, że jak powiemy o czymś otwarcie tej osobie, może coś się zmienić na lepsze. A tak, jak nie powiemy, to nie mamy dowodu na to, że tak by się nie stało. Z tym człowiekiem żyłem w zwykłej koleżeńskiej relacji. Dlatego podjąłem się próby przemówienia jemu do rozumu. Najzabawniejsze w tym wszystkim jest to, iż jak ten sam człowiek przekonywał się na własnej skórze, iż popełnia duży błąd, zachowując się w takowy sposób, to jemu to nie dawało żadnych lekcji, żadnych wniosków, które się powinny mu nasunąć. Kiedy coś mu nie wychodziło, to potrafił przyjść do mnie i żalić się, jakie to wszystko jest beznadziejne, choć on używał bardziej wulgarnych sformułowań, bo tak bardzo był tym faktem zdenerwowany. Teraz przejdę do innej bardzo ciekawej kwestii. Bardzo mnie bawi to, jak jakaś dziewczyna widzi w takim człowieku przyszłego chłopaka. Przecież taki człowiek nie zachowuje się w żadnym wypadku dojrzale. Nie trzeba być jakimś mega spostrzegawczym, aby spostrzec to. Pojawiały się takie dziwne oczekiwania, że ten chłopak będzie romantyczny. Ma na pewno w głębi ducha bardzo dobre serduszko. Tylko że jak kogoś wyzywa i robi bardzo idiotyczne rzeczy, to no nie wiem, czy można jakkolwiek mówić tutaj o byciu romantycznym i posiadaniu dobrego serduszka. Te same dziewczyny, kiedy przekonują się na tym, iż nie jest to ich książę z disneyowskiej bajki, to mało takie, ale dlaczego on taki jest? A wystarczyło tylko się przyjrzeć i zastanowić. Tyle. Jak ja to lubię określać oczywiście w sposób ironiczny, zadanie z kategorii ultra hiper trudnych. Potem te dziewczyny są bardzo smutne, tylko że tak naprawdę są sobie same winne. Kozaczenie na dłuższą metę nie wychodzi ludziom na dobre. Wiem, że jak ma się taką osobę w klasie czy gdziekolwiek indziej, to ciężko w to uwierzyć, ale zawsze się tak dzieje. Jeżeli człowiek będzie szedł w to zaparte, to w piorunujący sposób się o tym przekona. Pytanie tylko, czy zechce coś zmienić. Uważam, że przychodzi taki moment, który sprawi, iż człowiek ten Musi sobie coś poukładać. Gdybym miał udzielić jakąś radę, to to, aby się takimi ludźmi nie przejmować. Jeżeli ktokolwiek z was się śmieje, bądź poniża, to w późniejszym czasie to się źle odbije na tym człowieku. Nie mówię to dlatego, że tak ma się dziać. Mówię to dlatego, iż tak się dzieje. Dla mnie kozaczenie jest jedną z bardzo irytujących rzeczy, jakie są. Z kolei jak ktoś to robi w formie żartu, oczywiście tylko wtedy, kiedy wszyscy mają z tego bekę i nikt tutaj nie cierpi, to jest to niekiedy zabawne. Gdybym chciał jakoś podsumować dzisiejszą pogadankę, to powiedziałbym, aby nigdy nie patrzeć na takich ludzi i się nimi nie przejmować. Tacy ludzie byli, są i będą. To się nie zmieni. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu kozaczenie, a przypnę wam serduszko. Do usłyszenia już jutro o godzinie osiemnastej w materiale pogadankowym zatytułowanym Priorytety. Cześć!